Przebywając turystycznie na Majorce, tam rowerem trochę objeżdżałem sobie wybrzeże i na takim dzikim wysypisku rosła taka agawa i stanąłem i patrzę, takie małe sadzoneczki, tak jak ma w zwyczaju puszcza. I wziąłem sobie trzy czy cztery i przywiozłem. I po prostu o dziwo się przyjęły i je pielęgnowałem. No to było dwadzieścia osiem, tak z moich obliczeń wynika, że dwadzieścia osiem lat temu. I ku mojego zaskoczeniu po prostu zakwitła. Z fachowcami rozmawiałem tam, którzy zajmują się agawami trochę i to mówią, że tak agawa kwitnie w granicach od między czterdziestym a sześćdziesiątym rokiem życia, tak hodowli. A u mnie tak dwadzieścia osiem i zakwitła.
Czyli proszę, specjalnie u pana zakwitła w innym terminie, wcześniej.
No wcześniej jakoś, no, na zimę ją chowam do ciepłego pomieszczenia. No mam parę tych agaw.
A skąd ta pasja do agaw?
A przypadek. <laughs> To z przypadku, <laughs> bo tak no, spodobała mi się i, i później we Włoszech byłem, to, to też oglądałem, kurczę, właśnie jak, jak zakwita, kurczę, no ale to potężne drzewo i mówię, no w doniczce raczej nie zakwitnie. <laughs> Mówię, nie ma, nie ma takiej opcji, kurczę, ale jednak niespodzianka i zakwitła. No to jest, agawa jest bardzo, bardzo wdzięcznym właśnie dla mężczyzn. Nie trzeba podlewać, nie trzeba, kurczę, nic, nie trzeba o niej dbać, tylko pamiętać, żeby na, na zimę schować. No i tyle, <laughs> bo to jest kaktus i, i, i bardzo tam wdzięczny. No przy dużych upałach tam raz na, na miesiąc, kurczę, jak się tam przypomni, to można podlać.
To można podlać już.
Tak, to tam można podlać. No to jest bardzo wdzięczne. Yy, taka roślinka, kurczę.
Siedem dni w tygodniu, dwadzieścia cztery godziny na dobę. Na komputerze, tablecie i smartfonie. Najnowsze informacje z regionu.